Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. W dzisiejszym filmie kontynuujemy niespodziewane wyniki pojedynków w siłowaniu na rękę. Jak bowiem można inaczej niż niesprawiedliwym nazwać zestawienie przeciętnie zbudowanej kobiety z potężnie wyglądającym mężczyzną? Okazuje się jednak, że w rzeczywistości obraz walki faktycznie przybiera postać nierównej próby sił, ale w przeciwnym kierunku niż można by się spodziewać. Irina Gladkaya, rosyjska mistrzyni w siłowaniu na rękę, radzi sobie w błyskawiczny i bezproblemowy sposób z wieloma bardzo dobrze zbudowanymi facetami, którzy bez wątpienia z treningiem siłowym są dobrze zaznajomieni. Nie wiem, na ile jest to obecnie rozpowszechniona informacja, dlatego warto na początku odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jest to niespodziewane. Okazuje się bowiem, że mężczyźni są przeciętnie silniejsi fizycznie od kobiet, a potwierdzają to wyniki badań. Weźmy dla przykładu to badanie, w którym zauważono, że cytując, siła kobiet odpowiada średnio pięćdziesięciu dwóch i sześćdziesięciu sześciu procentom siły mężczyzn odpowiednio górnej i dolnej połowy ciała. Oznacza to, że mężczyźni byli tu niemal dwa razy silniejsi, jeżeli chodzi o górną połowę ciała i trzydzieści cztery procent jeżeli chodzi o dolną. Tutaj natomiast zwrócono uwagę na kaukaskich studentów. I tak w uginaniu ramion mieliśmy największą różnicę. Średni wynik u mężczyzn to trzydzieści siedem kilo, a u kobiet czternaście. Jeżeli chodzi o siłę dolnej połowy ciała, to różnica nie była aż tak znacząca, bo na przykład w wyproście nóg mamy przewagę pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu siedmiu. Tak czy inaczej, największa różnica dotyczy właśnie siły górnej połowy ciała, czyli tej, która ma decydujący udział w wyniku pojedynku na rękę. Jeżeli chodzi o powody, to jest to przede wszystkim udział testosteronu, który zapewnia większą masę mięśniową, co przekłada się na siłę. W tym badaniu wykazano, że faceci mają średnio dwanaście kilo masy mięśniowej więcej. Dokładnie będę o tym mówił w oddzielnym materiale, który jest już w przygotowaniu. Kończąc ten wątek, przedstawię jeszcze ciekawą teorię, która ma tłumaczyć, dlaczego w wielu gatunkach zwierząt to samce dysponują większą siłą fizyczną i są szybsze. Otóż ma to związek z tak zwaną wymuszoną kopulacją. Okazuje się bowiem, że najczęściej samice nie są chętne na zapłodnianie i stosują różne taktyki pozwalające na ucieczkę. Przewaga fizyczna samca ma zapewnić to, że tak czy inaczej, nawet pomimo braku chęci ze strony samicy, może dojść do zapłodnienia i tym samym przedłużenia gatunku. Jest to zatem korzystne z ewolucyjnego punktu widzenia.
Takie wymuszone zapładnianie można zaobserwować u licznych gatunków zwierząt i aby odróżnić ten rodzaj adaptacji od przestępstwa popełnianego przez ludzi, nie używa się tutaj słowa gwałt. Wracając jednak do nagrania z pojedynkami na rękę, to co powiedziałem może jeszcze dodawać niesamowitości dokonaniu Iriny Gladkai. Po pierwsze, używamy tu siły górnej połowy ciała, gdzie występuje największa przewaga facetów. Po drugie, większość z nich jest zbudowana zdecydowanie ponadprzeciętnie, co sugeruje, że są silniejsi od statystycznego mężczyzny. Pomimo tego w starciu z profesjonalną armwrestlerką nie mieli najmniejszych szans. Można to tłumaczyć na dwa sposoby. Pierwszy, mniej prawdopodobny, jest taki, że po prostu jest ogólnie fizycznie silniejsza. Drugi, ku któremu bardziej bym się skłaniał, to przewaga doświadczenia i techniczna, która, jak pokazywał mój film z pojedynkami armwrestlerów ze strongmanami, ma nieocenione znaczenie. Patrząc na sekcję komentarzy pod tym materiałem, mamy zażartą dyskusję pomiędzy tymi, którzy twierdzą, że to wynik siły, a tymi, którzy uważają, że to kwestia techniki. Jedna z osób wyjaśniała całą sytuację w pięciu punktach. Po pierwsze, jej doświadczenie daje przewagę w postaci błyskawicznego startu, kiedy tylko usłyszy komendę rozpoczynającą starcie. Dzięki temu może zaskoczyć jeszcze nie w pełni przygotowanego przeciwnika. Innymi słowy, atakuje z pełną siłą, kiedy rywal może być na to jeszcze nieprzygotowany. Po drugie, zaczyna z mocniejszej pozycji, a jej rywale nawet nie są tego świadomi. Chodzi tutaj o ustawienie, tak że jej ręka znajduje się wyżej, nad ręką przeciwnika. Na komendę zaczynającą starcie od razu zaczyna wykorzystywać swoją mocniejszą pozycję, zginając ich nadgarstki w dół i do tyłu. Kiedy już nadgarstek jej rywala jest zgięty, kieruje całą swoją masę ciała do dołu i przez jego teraz osłabioną rękę. Wygrywa. Niektórzy z tych gości nawet z dobrą techniką prawdopodobnie tak czy inaczej by przegrali. Mamy tu zatem wyjaśnione, na czym polega ta przewaga techniczna doświadczonego armwrestlera, ale także podejrzenie, że od niektórych z nich Irina była po prostu silniejsza fizycznie. Należy pamiętać, że mówimy tutaj o trzynastokrotnej mistrzyni świata w siłowaniu na rękę. Pomimo stu sześćdziesięciu siedmiu centymetrów wzrostu i wagi siedemdziesięciu pięciu kilogramów, bez wątpienia jej siła fizyczna musi dorównywać jej dokonaniom. Można przeczytać, że zaczynała zajmować się armwrestlingiem w wieku piętnastu lat, od razu prezentując do tej dyscypliny doskonałe predyspozycje. Już podczas szkolnej rywalizacji nauczyciel W F u, cytując, był pod gigantycznym wrażeniem, jak fizycznie silna i atletycznie utalentowana była Irina. Zaledwie cztery miesiące treningów pod okiem trenera wystarczyły, by na tyle poprawiła swoją technikę, by wystartować i wygrać Mistrzostwa Świata na Słowacji. Do jej osiągnięć zalicza się także triumf podczas Arnold Classic w Brazylii w dwa tysiące szesnastym roku.
Obecnie jest wymieniana jako czołowa zawodniczka wagi średniej na świecie. Starałem się znaleźć jakieś nagrania, które pozwoliłyby oszacować jej siłę jako taką. Tutaj martwy ciąg na prostych nogach z ciężarem, który można ocenić na czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów. Tu natomiast przysiad i obciążenie wydaje się podobnego kalibru. Znacznie bardziej imponujące ciężary pojawiają się przy wykorzystywaniu siły ramion. Tutaj uginanie na modlitewniku z dwudziestoma pięcioma kilogramami. Bez widocznego wysiłku wykonała dziesięć podciągnięć podchwytem. Na tym zdjęciu ugina ramiona ze sztangą ważącą pięćdziesiąt kilogramów. Przede wszystkim na podstawie ostatniego zdjęcia, jeżeli chodzi o siłę ramion, można założyć, że była po prostu silniejsza od niektórych swoich przeciwników z materiału. Tych, od których silniejsza nie była, deklasowała natomiast swoją techniką i doświadczeniem.
That was
Dajcie znać w komentarzach, jak wygląda to waszym zdaniem. Czy kluczowa w popularnych pojedynkach Iriny była jej siła, czy też po prostu kwestia przewagi technicznej. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.